Witajcie. Dziennik pokładowy. Praca na farmie w Danii, odcinek jubileuszowy numer sto. Z tego względu jest to specjalny odcinek, pod którym będziecie zadawać w komentarzach pytania do Question and Answers dwa, czyli Q and A dwa, który okaże się pod koniec września, na początku października, czyli jak mi odrośnie broda. I pod tym filmem tutaj zadaj, zadawajcie pytania do drugiej części Q and A. I wrzuciłem wam też link do filmu Q and A jeden, żebyście go wpierw obejrzeli, zanim zadacie pytanie, żeby nie duplikować pytań. Jak wejdziecie w pierwszy odcinek Q and A, to zobaczycie, że miejsce, w którym stoję, to jest te same pole, w którym odpowiadałem wam na te pytania w Q and A jeden. Czyli to jest jakiś taki zbieg okoliczności, takie randomizacja taka. Ja jadę dalej orać i zapraszam was, e, do obejrzenia Q and A jeden i do zadawania pytań w komentarzach pod tym filmem. Ja lecę dalej i do następnego odcinka. Gentlemen, start your engines.